No, pokazali dzisiaj prawdziwy geniusz piłkarski. Byli po prostu bezlitośni, zasypując przeciwników gradem bramek.
Ależ okazja Modricia. Gareth Bale. Bramka Realu Madryt. Karim Benzema. Okazja do dośrodkowania. Luka Modric. Gol dla Realu Madryt. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Wycofują piłkę, dobre podanie. Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa! Gareth Bale, Karim Benzema. Piłka w siatce, gol, a nawet dwa.
To szczególnie bolesne dla obrońców. Ich drużyna w jednej chwili traci dwie bramki.
I mamy gola i to za dwa punkty.
Widać teraz po tym wybuchu radości, jak bardzo zależało.